Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was taką króciutką i szybciutką recenzję obiektywu nowego, który wyszedł od Viltroxa pod system Z dla Nikona, czyli dwadzieścia milimetrów dwa osiem. Jest to bardzo malutki, bardzo lekki, bardzo budżetowy obiektyw. Dosyć jasny, dwa osiem na takim szerokim kącie może być, bo to nie jest jakieś tele, żeby nam się łapa trzęsła, ale jest to bardzo malutki obiektyw z autofokusem od Viltroxa, który będzie kosztował, tudzież już kosztuje, w granicach chyba dziewięciuset złotych. Jest to tak zwane U W A, czyli Ultra Wide Angle. Wszystko, co jest poniżej dwudziestu czterech milimetrów, to się tak chyba <laughs> ten kwalifikuje na U W A. I jest to bardzo ciekawa opcja, trochę inna niż każdy Viltrox, jaki do tej pory testowałem, dlatego że większość Viltroxów jest zawsze w pełni metalowa. Tutaj czujemy tworzywo. E, oczywiście ten obiektyw jest też odpowiednio lekki. Nie mamy tutaj również uszczelki na samym bagnecie, także jest to zdecydowanie linia taka bardziej, e, amatorska. Natomiast, e, jakość wykonania jest bardzo fajna. Jest to, tak jak w sumie, lekki obiektyw. Pierścień ostrzenia ręcznego działa z takim fajnym oporem, natomiast mm, no, ja bym tutaj ręcznie nie ostrzył. To jest, e, obiektyw z autofokusem. W zestawie dostajemy taki malutki tulipanek, jak tutaj mamy, o ile tu wyostrzy widać coś w ogóle. Ja się schowam za tym obiektywem, żeby coś tutaj było. O. <laughs> E, mamy taki malutki tulipanek. Cały obiektyw wygląda mniej więcej właśnie tak. Średnica filtra tutaj jest pięćdziesiąt dwa milimetry. Bardzo, mm, bardzo mały filtr. E, I tutaj ogólnie ten, e, obiektywik jeszcze w zestawie przychodzi, tak jak każdy Viltrox, z taką, e, taką saszetką, taką, taki pokrowiec, taki woreczek, o, jakby z mikrofibry. Także jest standardowy zestaw Viltroxowy, natomiast czuć, że to jest trochę niższa linia niż, e, większość innych Viltroxów, które testowałem, zwłaszcza te ostatnie Pro, które wychodzą ze światłem jeden dwa. Natomiast jest to bardzo fajna opcja, dlatego że jest to fajne budżetowe szkiełko za te dziewięć stówek. E, na pewno jak jakieś promocje będą, to też, e, fajnie będzie można je wyhaczyć, to szkiełko troszkę taniej. A muszę przyznać, że nie jest najgorsze, jeżeli chodzi o ostrość. <laughs> Jeżeli chodzi o działanie autofokusa, tutaj jest różnie. Na Z osiem jest to kurdupelek, taki malutki kurdupelek. Wszystkie materiały promocyjne, jakie są pokazywane w internecie tego obiektywu, są raczej, e, pokazywane na Z F C, sorry, na Z F, na Z F i tutaj bym akurat, e, zrozumiał to, że tam ładniej to wygląda, dlatego że Z F, takie retro body z, płask-, z bardziej płaskim gripem do fotografii powiedzmy ulicznej Mm, lepiej wygląda po prostu z mniejszymi obiektywami i ten obiektyw dosyć ciekawie na nim wygląda, natomiast e, oczywiście pasuje do każdego bezlusterkowca Z i jest to pokrycie pełnej klatki. Natomiast ja też na co dzień, tak jak teraz się nagrywam, używam Viltroxa trzynaście milimetrów jeden cztery Z, który jest na A P S C i który daje bardzo zbliżone pole pokrycia właśnie do tego obiektywu, dlatego że tutaj mamy dwadzieścia milimetrów, a Viltrox po przeliczeniu tych trzynastu milimetrów daje nam ekwiwalent dziewiętnastu i pół milimetrów. Także jest to bardzo zbliżona, mm, ogniskowa. Natomiast trzynastka, która jest na rynku już od dłuższego czasu, jest bardziej, jest to seria Pro, jest cała metalowa, światło jeden cztery, jest turbo ostra, bardzo fajnie skorygowana, jest to naprawdę świetny obiektyw, ale też jest odpowiednio droższy. Ten obiektyw jest super opcją, jeżeli na przykład tylko od czasu do czasu potrzebujecie czegoś szerokiego, nie chcecie wydawać fortuny, ale chcecie mieć coś szerzej niż na przykład właśnie dwadzieścia cztery milimetry, albo potrzebujecie czegoś nawet, powiedziałbym, takiego pseudowlogowego, chociaż to się tylko nadaje tak naprawdę do właśnie Z F, który ma odchylany wyświetlacz i jest mały, bo tutaj rozmiar tego obiektywu i waga robią swoje. Natomiast e, tutaj co tu mamy jeszcze? Zapomniałem wspomnieć, że jest U S B C do mm, update'u firmware, także wszystko standardowe, co powinien mieć ten obiektyw, ma. Natomiast tutaj widać, że to jest linia taka trochę niższa, ale też się cieszę, że takie obiektywy powstają, bo dla systemu Z niestety najtańsze obiektywy z, nowego, z samego Nikona rzadko kiedy schodzą poniżej nowe przynajmniej tysiąca złotych, także jest fajne to, że w ogóle coś się pojawia. Ale oczywiście o cenie można mówić tutaj <laughs> i o budowie obiektywu, ale najważniejsze są chyba tutaj zdjęcia. I przejdźmy teraz do Lightrooma, żebyśmy zobaczyli sobie trochę tych zdjęć. Ja tutaj byłem na spacerze rodzinnym w Bydgoszczy w Młynach Rotera, tam był taki e, wystawa, e, jak to się nazywa, Młyn Maszyn czy coś takiego. Mm, I tutaj wziąłem tylko ten obiektyw, szczerze mówiąc, no jeszcze pięćdziesiątkę, ale nie przepinałem się za bardzo i po prostu postanowiłem porobić trochę zdjęć. I teraz, tak jak ja zawsze robię zdjęcia na obiektywach testowych, staram się trzymać otwartą przysłonę. Nie wiem, czy tam gdzieś domykałem, może coś się znajdzie, ale większość będzie na dwa osiem. I to, co zawsze robię, to po prostu trzymam się autofokusu śledzącego oko na ciągłym autofokusie, czyli A F C z wykrywaniem oka. I tutaj muszę przyznać, że czasami obiektyw potrafił się gubić. Tak jak na przykład mamy tutaj to zdjęcie, to nie wiem, czy ono jest tutaj jedno z kilku wybrane, które jakieś były nieostre, może będzie później coś, natomiast były takie momenty, że obiektyw sobie po prostu pompował No i czuć to trochę w tym obiektywie, ale co by nie mówić, jak już sobie trafi, <laughs> to też dziwnie to brzmi, ale trafia ogólnie w miarę celnie, ale po trafieniu jest fajnie ostry. Tutaj może tego aż tak nie widać, załaduj się, to też jest wyższe I S O, ale na przykład na takim zdjęciu, gdzie są już tutaj rzęsy i też może o, dam na sto procent, tutaj już widać, że ta ostrość przyjemniej sobie trafiła. Jest naprawdę fajnie. Nie widziałem też jakoś specjalnie, później będę miał przykład jakichś wielkich aberracji chromatycznych, jakoś rozmycia, jeśli chodzi o taką ogniskową i takie światło. Wiadomo, że wszystko w tle praktycznie będziemy widzieć. Tutaj sobie przybliżymy na rzęski. Tutaj też było dodatkowe światło, także też łatwiej było tutaj, wiadomo, że e, łatwiej było tutaj ogarnąć, ale szeroki kąt e, daje nam to, że jednak możemy z bardzo bliska złapać bardzo dużo w naszym kadrze. Tutaj nie pamiętam, na którego chłopaka, na Kubę, chociaż na sznur chyba bardziej <laughs> poszła ta ostrość, ale to też przy tej ogniskowej bym, mm, można powiedzieć tutaj Czarnobyl, odtwarzamy scenkę. E, przy tej ogniskowej ta ostrość wiadomo też, że łatwiej powiedzmy oszukać w miniaturze. E, niemniej jednak jak wyszliśmy sobie trochę na zewnątrz, to postarałem się zrobić kilka takich testowych zdjęć. Tutaj starałem się z poziomicą na aparacie być podłączonym, żeby zrobić wyprostowane jak najbardziej zdjęcie. I widać troszeczkę taką właśnie beczkowatość, baryłkowatość, że gdzieś tutaj te brzegi się zaginają i też e, trzeba przyznać, że jest tutaj trochę mocniejsza winieta. To jest zdjęcie na pięć sześć. E, w centrum kadru ostrość jest e, bardzo fajna, tu jest wszystko ostre. Jeżeli idziemy do brzegów, to ta ostrość zaczyna trochę spadać, także to będzie tutaj akurat normalne. Też nie oczekujmy od obiektywu za dziewięćset złotych nie wiadomo czego, ale też muszę przyznać, że za dziewięćset złotych oczekiwałem, że nawet centrum kadru będzie bardziej mydlane. To jest oczywiście przymknięte do pięć sześć, także tutaj e, też trzeba na to wziąć jakąś poprawkę. Tutaj sobie zrobiłem taki mały test bokeh. Po prostu były, zaraz zobaczycie zresztą jak to wygląda, przed tymi młynami Rotera było takie ustawione e, pas takich krzunów i sobie podszedłem, żeby zrobić jakieś e, powiedzmy z bardzo bliska tutaj zbliżenie, żeby tło się rozmyło, także osoby nadchodzące nie widać może ich twarzy, ale widać oczywiście, że to są postacie. I tutaj fajnie, że w tle pojawiło się jakieś światełko, chyba z żurawia, bo pokazuje, że no, ten bokeh no nie jest jakiś taki super okrąglutki, bo to jest maksymalnie otwarty obiektyw, a widzimy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, hmm, dziwnie, ale widzimy takiego, no kanciasty raczej trochę bokeh, chociaż to też nie wiem, czy nie było spowodowane trochę bardziej e, jakimś otoczeniem, ale tu z obydwu kątów z lekkim przesunięciem jednak ten, to kółeczko nie wydaje się takie jakieś super e, okrągłe, plus też mamy ten efekt tej, jak to się mówi, cebulki, tak? <laughs> Onion ring. Także bo na króla bokeho bym się tutaj nie nastawiał. Natomiast jeżeli chodzi o samo szerokie szkło, takie po prostu, żeby mieć, bo tutaj widzimy, o, już spadek ostrości na rogach, jako taki zapasik, gdzie nie potrzebujemy jakoś specjalnie mieć tutaj wielkiego, nie wiem, super jasnego, szerokokątnego obiektywu do tego, żeby robić architekturę codziennie i na tym zarabiać, to takie szkło jest bardzo fajne. Takie po prostu, jeżeli nam się przydaje. Tutaj na dwa osiem chciałem też pokazać, powiedzmy, jakieś tam rozmycie. Tutaj staliśmy od tego budynku, to jest jakiś trawnik, nie wiem, może z trzy metry maksymalnie. I ostrząc na, tego, na to zdjęcie tego mopsa, tutaj budynek w tle będzie już całkowicie też praktycznie ostry na dwa osiem. Także tutaj bym nie liczył na <laughs> jakieś, jakąś super głębię, ale jeżeli chodzi na przykład o właśnie ostrość w centrum kadru, to tutaj zrobiłem sobie zdjęcie znaku, żeby zobaczyć, jak to się mniej więcej rozkłada. Nie jest aż tak źle i też jakoś specjalnie nie zauważyłem przy takich bardziej kontrastowych tutaj miejscach super mocnej aberracji, także muszę przyznać, że jestem w miarę pozytywnie zaskoczony. Jest taki lekki zielonkawy zafarb, chociaż tutaj ten biały trochę chyba bardziej wchodzi, ale muszę przyznać, że widziałem gorsze obiektywy za więcej pieniędzy, które naprawdę przy takich już warunkach tutaj mocno pokazywały te swoje fioletowe i zielone zafarby, a tutaj było w miarę dobrze. Także muszę przyznać, że za te pieniądze optycznie nie jest to najgorszy obiektyw. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, tak jak mówiłem, jest mały, lekki i jeżeli chodzi o autofokus, jest w miarę szybki, natomiast jeżeli chodzi o tą celność, to też jest tak, że ja zwłaszcza używając na A F C, biorę taką małą poprawkę, że niektóre obiektywy mogą trochę wolniej, powiedzmy, inaczej działać, troszeczkę się rozjeżdżać. To widziałem przy wielu modelach. Tutaj nie będę ukrywał, że trochę częściej widziałem, że gdzieś ten obiektyw pulsuje, gdzieś mi tam zmienia tą ostrość. Natomiast jak sobie trafi, to jest bardzo fajnie, bardzo ostro i też przy pojedynczym punkcie na pewno ta powtarzalność będzie większa. No ja zawsze testuję obiektywy na A F C z wykrywaniem oka i na maksymalnie otwartej przesłonie, jak mam ludzi w, w kadrze, żeby po prostu w tych warunkach to przetestować, bo ja tak tych obiektywów przeważnie używam. Natomiast przy szerokim kącie, czy A F C jest potrzebne? Kompletnie nie, dlatego że to nie jest jakaś dynamiczna, obiektyw sportowy i dynamiczna sytuacja, że zawsze jest potrzebna A F C. Natomiast chciałem to przetestować i widziałem tutaj większe pulsowanie niż normalnie. No tak na powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt zdjęć z do dziesięciu może być gdzieś tam przeostrzony, chociaż nie, nie wiem, dwadzieścia procent aż by było.
To się zdarzało w różnych sytuacjach. To też nie jest tak, że zawsze to widziałem, bo na dworze jak było więcej światła, to zdecydowanie lepiej pracowało. Nie widziałem tego przeostrzania. Bardziej to widziałem właśnie przy, w, tym, w tych pierwszych zdjęciach, co wam pokazywałem, w tych młynach, gdzie było dużo ciemniej i też aparat pracował na dużo wyższym I S O. Także może to też było zależne od warunków oświetleniowych, natomiast no muszę wam powiedzieć, że to zauważyłem, no bo jest to <laughs> jakaś tam szczera recenzja moja. Natomiast obiektyw myślę, że jest bardzo adekwatny do swojej ceny. Dlatego, że optycznie, jeżeli chodzi o ostrość samą i tutaj jakieś e, większe, mniejsze aberracje, jest bardzo, wypada bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o dystorsję czy winietę, no to tutaj bym się niczego tam więcej nie spodziewał akurat. To można lekko zawsze sobie skorygować. Wydaje mi się, że chyba łatwiej niż jakąś taką paskudną aberrację. Jeżeli chodzi właśnie o ostrość, to jeszcze raz powtórzę, że jak trafi, to jest bardzo e, fajnie i bardzo ostro w centrum kadru zwłaszcza. Także jeżeli na tym Wam zależy, to git. Po domknięciu do pięć sześć też jest dużo lepiej niż na przykład na dwa osiem, jeżeli chodzi o brzegi kadru, także to też spoko. I konstrukcja jest bardzo kompaktowa i mała, także tutaj za dziewięćset złotych myślę, że to jest bardzo, bardzo uczciwa cena i bardzo fajna opcja. Także jedyną tak naprawdę opcją inną w Nikonie to jest dwadzieścia milimetrów jeden cztery od Nikona, ale to jest chyba S-Line, także tam na pewno zapłacimy więcej. Zatem jeżeli ktoś potrzebuje szerokiego y, obiektywu czasem, spoko opcja. Jeżeli ktoś zarabia na fotografii y, y, wnętrz i architektury i myśli, że to będzie maszynka do zarabiania pieniędzy, no tutaj akurat bym zainwestował trochę lepszą jakość optyczną w Nikona, który na pewno jest super optycznie, bo każda S-Line jest genialny w zetkach. Natomiast tutaj cieszę się bardzo, że jest taka opcja na rynku. Także e, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za poświęcony czas. Sprawdźcie sobie ten obiektyw, jeżeli, e, jeżeli się nim interesujecie. Nie jest to może pięćset złotych, ale to nie jest też trzy tysiące złotych. Także bez tragedii, nie zrujnuję Was, jeżeli na przykład jesteście zainteresowani. Także sprawdźcie. Dzięki bardzo za poświęcony czas jeszcze raz i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!